Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj zbudujemy razem budżetowy komputer. Budżetowy to pojęcie względne w aktualnych czasach drogich kart graficznych, dlatego wybrałem do tego buildu najtańszą z nowych R T X-ów, która jest na rynku, czyli R T X trzydzieści sześćdziesiąt w wydaniu od Aurusa model Elite, którą ostatnio zresztą mieliście okazję oglądać na moim kanale w teście. To będzie trzon graficzny, a o reszcie opowiem Wam za chwilę. Zapraszam. G P U już wiecie, jakie będzie. R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Nie T I, zwykły R T X trzydzieści sześćdziesiąt, który możecie dostać aktualnie na rynku. Procesor, jako że budżetowy build, wybrałem tutaj Intela dziesięć tysięcy czterysta F, procesor bez zintegrowanej karty graficznej, sześć rdzeni, dwanaście wątków, częstotliwość bazowa dwa tysiące dziewięćset megaherców, w booście powyżej czterech gigaherców. Jak na taki build całkiem ok, ten procesor potrafi napędzić nawet mocniejsze karty niż R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Dlatego, że tutaj nie ma procesora z literką K, wybrałem B pięćset sześćdziesiąt M w wersji Steel Legend od ASRocka. Płyta, która posiada P C I cztery zero, obsługuje dyski Gen cztery, ma dziesięciofazową sekcję zasilania i sześciowarstwowy laminat. Pamięć, tu jest ciekawa sprawa, poprosiłem chłopaków z Kingstona, że mi podesłali jakąś pamięć do tego builda. Chłopcy się bardzo sprężyli i widocznie wzięli to bardzo serio, to znaczy ja się cieszę i dziękuję im bardzo. Myślałem, że mi przyślą szesnaście giga, a może trzydzieści dwa gigabajty, a Kingston przysłał mi swoje pamięci Fury w pojemności sześćdziesiąt cztery gigabajtów. Co się nijak ma do budżetowego builda, ale przysłali i obiecałem, że je pokażę, więc zamontuję tutaj sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM, ale od razu Wam mówię, że do budżetowego builda szesnaście gigabajtów powinno wystarczyć. Jak ktoś ma troszeczkę większy budżet, to może kupić Kingston Fury w pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów w dwóch kościach. Te Kingston Fury, podświetlenie R G B, modele Beasty i mają parametry C L osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Pracują na napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć wolta. Dysk na system, na gry, na wszystko. W sumie ograniczyliśmy się tutaj do jednego dysku. pięćset dwunastogigabajtowy Viper V P N sto. Bardzo fajne, szybkie dyski, Gen trzy, nie Gen cztery, Gen trzy, bardziej budżetowo, więc Gen trzy. Odczyt trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt megabajtów na sekundę, zapis trzy tysiące megabajtów na sekundę. One przychodzą do nas już z takim ładnym, grubym radiatorem, więc ten radiator z płyty głównej nie będzie założony. Pozostanie sam radiator z dysku M dwa, który całkowicie wystarczy do schłodzenia go nawet przy dużych transferach i dużym obciążeniu. Chłodzenie Alzay Extreme X sto dwadzieścia T. Chłodzenie, które wygląda tak. Jeden wentylator duży, stopa Dobre chłodzenie do niewielkich obudów, gdzie nie mamy dużej wysokości na montaż chłodzenia powietrznego do obudowy. I coś, moi drodzy, co da nam dużo powera. Zasilacz Fortron F S P Hydro G Pro sześćset pięćdziesiąt watów, osiemdziesiąt Gold Plus, w pełni modularny zasilacz z systemem Eco, czyli wentylator nie załącza się, dopóki zasilacz nie przekroczy trzydziestu procent obciążenia. Oczywiście można to oko wyłączyć i wtedy ten wentylator będzie nam, e, wentylator się nie załączy, nie zasilacz. Wentylator będzie nam pracował na jałowych obrotach przy bardzo małym, znikomym obciążeniu. E, zasilacz, który, moi drodzy, jest od Fortrona. Fortron, nie wiem, czy kojarzycie, niektórzy pewnie kojarzą, kiedyś była to bardzo popularna firma a propos zasilaczy na naszym, nie tylko naszym rynku. Później pojawiało się dużo różnych firm, ale niektóre z tych firm również bazowały na zasilaczach Fortron, po prostu je brandując swoim logiem i sprzedając jako firma C, B i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to wygląda. To jest jedyny zasilacz. Dlaczego Hydro? On nie jest chłodzony cieczą. Dlaczego Hydro? Ponieważ, moi drodzy, to jest jedyny zasilacz, który jest w stanie pracować w wilgotności powietrza na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent R H. Cały środek jest pokryty, pokryty specjalnym preparatem, który zabezpiecza całą elektronikę przed wilgocią. Również obudowa tego zasilacza działa jako radiator, jeden duży radiator. P C B zasilacza od spodu ma termopady, które stykają się, przylegają do tej obudowy i ona również odprowadza nam ciepło z tego zasilacza. Fajna sprawa, w stu procentach japońskie kondensatory, oczywiście przetwornik, przetwornica D C D C i specjalnie odseparowana dwunasta, linia dla dwunastu woltów. Także górna półka zasilaczy. Ale nie cenowo. Cenowo jest całkiem sensownie wyceniony, jak na swoje możliwości i milion zabezpieczeń, którymi dysponuje, chyba ma wszystkie, które zasilacz powinien mieć. I to wszystko zamkniemy w obudowie od Silentium P C Ventum V T cztery V Evo T G A R G B. Silentium P C, bardzo Was proszę, nie róbcie już dłuższych nazw w kolejnych Waszych obudowach, bo wystarczająco są już długie. Dzięki. Obudowa w kolorze białym, bo mi się podoba. Akurat połączenie białego z R G B. W komplecie mamy cztery wentylatory sto dwadzieścia milimetrów, trzy na froncie, jeden na tyle. Za to lubię Silentium P C, bo już nie trzeba dokupywać do większości ich obudów, oprócz S G jeden, dodatkowych wentylatorów, jeżeli robimy tutaj builda. Cztery mamy w komplecie i to w większości przypadków nawet bardzo mocnych zestawów powinno nam wystarczyć. A same te wentylatory Silentium P C nie są najgorsze, są całkiem fajne. Pracują, jak się je ręcznie ustawi, w miarę cicho i dosyć wydajnie. Gotowi? Skupieni? Dobra, to teraz uwaga, bo pokazuję i objaśniam. E, ja wiem, że wszyscy wiedzą, jak montować procesor w sokecie. Ja wiem, że wszyscy to umieją, ale później większość z tych wszystkich przychodzi do mnie i mówi, że komputer mu nie działa, nie uruchamia się, złożyłem i, i nie działa, niech pan coś z tym zrobi. Ściągam procesor, okazuje się, że piny w sokecie pogięte, ale ja założyłem dobrze, no zakładałem tylko jeden raz do tego kompa, nie wyciągałem go później tego procka i nie działa. Moi drodzy, jak najprościej założyć procesor, żeby nie pogiąć pinów. Nie jeździmy tak, nie kładziemy go tak, bo to jest najgorsze, co możemy zrobić. Jak położymy krzywo, oprze nam się na plastiku soketu, poprawimy palcem, już mamy pokrzywione piny. Nie pikujemy nim w stronę soketu. Moi drodzy, bierzemy procka, dwa palce, tak, o, o, tak. Lekko na skos, lekko na skos, widać to w kamerze, mam nadzieję. Tutaj jest miejsce montażowe soketu Intela, czyli ten narożnik oznaczony na procesorze musi iść do narożnika, który jest tutaj z takim strzałeczką. Jest to zawsze lewy dolny róg na płytach konsumenckich. Na płytach H E D jest na odwrót, o sto osiemdziesiąt stopni jest to wszystko odwrócone, ale nieważne. Moi drodzy, lekko na skos dotykamy krawędzią procesora do soketu, po czym go upuszczamy tak, żeby nam idealnie się położył. Znaczy nie ma innej opcji, jak położymy krzywo, dotkniemy krzywo, to po co nam krzywo spadnie. Jeżeli krawędź będzie równolegle do krawędzi soketu przyłożona, procesor delikatnie upuszczony, czyli rozwieramy <clears throat> palce, to nic się nie stanie. Ja wiem, że dla wielu jest to proste, ale jak widać z moich niektórych serwisów, które do mnie przychodzą, jednak nie. Więc kolejny raz wolę to wytłumaczyć, niż później serwisować wasze pokrzywione piny w płycie głównej. Dobra, to niby było proste. Na tej płycie głównej ASRocka mamy dwa sloty M dwa, w zasadzie są trzy, ale trzeci jest przeznaczony tylko dla karty Wi-Fi takiej małej. B pięćset sześćdziesiąt, ale oczywiście obsługuje dyski Gen cztery. Z racji tego, oczywiście jeżeli założy, zamontujemy procesor jedenastej generacji, tutaj mamy dziesiątkę, więc nie obsłuży nam dysku Gen cztery, więc nie ma jakiejkolwiek sensu dawać tutaj szybkiego dysku Gen cztery, dlatego tego Patriota użyłem. Gen trzy jest bardzo szybki, jak na dyski Gen trzy i całkowicie nam wystarczy do naszych zastosowań. Radiator niepotrzebny, tak jak powiedziałem, zostaje radiator po dysku S S D, który tutaj mamy i przykręcamy. Już widzę problem, bo mocowanie nie jest przeznaczone do zamocowania samego dysku M dwa z radiatorem, więc musimy je wykręcić z płyty. Tu jest za wysoki po prostu kołek, przez który śruba, która powinna dociskać dysk do tego kołka, nie dociskałaby go. I montujemy standardowy kołek, który jest dołączony do płyty, czyli niski kołek, siadł ładnie. O, idealnie. I teraz możemy przykręcić nie tą śrubką od radiatora dysku M dwa, tylko śrubką też, która jest dołączona w komplecie.
I wszystko nam będzie ładnie pasowało i dysk nam nie będzie latał i nie wypadnie ze slotu M dwa w przypadku, jakbyśmy chcieli go, jak będziemy płytę montować w pionie. A to sobie chowamy dla potomnych. Pamięć RAM, tak jak powiedziałem Wam podczas prezentacji podzespołów, sześćdziesiąt cztery giga do tego zestawu jest absolutnie przesadzona. Kingston Fury Beast, bardzo fajny RAM z R G B, ale skoro mi go chłopcy przysłali, to go tutaj zamontuję. Od tej strony zacznę. To bez znaczenia, ale żebyście widzieli montaż każdej z kości. To nie jest film instruktażowy, więc nie będziemy się rozwodzić tutaj bardziej nad techniką montażu pamięci RAM, tak jak rozwodziłem się nad techniką montażu procesora do socketu, ale zrobiłem to tylko i wyłącznie po to, żeby uratować Waszą płytę, Was od nerwów i Wasz portfel. W opisie pod filmem wrzucę konfigurację z tą pamięcią, jak już ją montuję, to wrzucę, ale też wrzucę osobno pod koszykiem. Link będzie do innych pamięci Kingston Fury, które są godne polecenia. Pasta termoprzewodząca to jest temat rzeka, wiele mitów, wiele różnych dziwnych rzeczy słyszałem na temat past termoprzewodzących, sposobu ich aplikacji i tak dalej. Ja przeważnie stosuję ziarenko grochu mniej więcej na środku. Pociąg jedzie fajnie. Dzisiaj używam Gelida G C Extreme, jedna z najlepszych past, jakie możecie kupić, oprócz Thermal Grizzly. To jest też druga pasta, którą aplikuję zawsze klientom. Nawet do takich procesorów niewysilonych, nie do podkręcania, zawsze kładę dobrą pastę termoprzewodzącą, bo zawsze jest szansa, że tych kilka stopni będzie mniej, a przez co hałas również podczas pracy będzie mniejszy. Tu jest sterowanie R G B, taki pilocik. Nie lubię pilotów, bo zawsze mają krótkie kabelki i przeważnie trzeba je zamontować na tyle obudowy, gdzie nie mamy mm, dostępu. Jeszcze nie lubię, jak dają złącze Molex do zasilania. Pamiętajcie, że zrywamy naklejkę spod spodu chłodzenia. Też zdarzyło mi się wiele razy, że widziałem e, komputer, który się przegrzewa, bo ktoś zapomniał o odklejeniu tej naklejki od spodu chłodzenia. Muszę jednak pamięć jedną wyciągnąć. O ile się w ogóle zmieszczą tutaj, zaraz zobaczymy. Zapniemy to w ogóle od strony radiatora sekcji zasilania tutaj. Trochę się napociłem, bo z tej strony opiera się hmm, ta dźwigienka o radiator sekcji zasilania, ale wentylator ma luz, trzeba go dokręcić z boku, ale jest ok. Chłodzenie siadło, siadło, ale musiałem wyjąć dysk M dwa, żeby mi było prościej to zrobić. Mocowanie dźwigienka przeszkadza, nie wsunę go pod spód, bo jest tak odchylony, a może wsunę? Nie, bo radiator z dysku przeszkadza i opiera się. No. Więc muszę dysk przełożyć na dół. Nic się to nie dzieje, bo obydwa sloty są równie szybkie, czyli Gen trzy, więc nie ma problemu. No cóż, będzie z tej strony, więc trudno, tak to wyszło. Ale może i lepiej komponuje się.
Z radiatorem chipsetu i nie będzie pod kartą graficzną. Mm, tuż pod kartą, czyli nad kartą, tam gdzie ciepłe powietrze ucieka, to będzie poniżej. Więc jest szansa, że nawet temperatury będzie miał niższe. I tak wygląda to chłodzenie po założeniu. Pod spodem dużo miejsca, takie dziwne. Trzeba ten radiator, wentylator dokręcić, bo widzicie, on tutaj sobie troszeczkę lata. Dobra, weźmy odpowiedniego imbusa. Jeszcze jedna rzecz, którą Wam zawsze, przynajmniej często pokazywałem. Sprawdzam dokręcenie radiatorów na sekcji zasilania. Co prawda przy tej płycie B pięćset sześćdziesiąt nie ma to absolutnie żadnego znaczenia i wyjątkowo są dobrze dokręcone. Sprawdźmy jeszcze chipsetu, też jest w porządku. Ale w wielu przypadkach przy mocnych płytach głównych te radiatory są za słabo dokręcone. Trzeba je pół obrotu czasem dokręcić, czasem trzy czwarte obrotu, wszystko zrobić oczywiście z głową, żeby nie przekręcić śrub, bo inaczej zgniotą się termopady, które są pod radiatorami na stopniach zasilania. Zawsze przed montażem w obudowie upewniam się, czy, o ile tego nie wiem z wcześniejszych montaży już, czy muszę najpierw pociągnąć kabel E P S do płyty głównej. Nie muszę w tym przypadku, ponieważ chłodzenie nie zasłania mi wejścia E P S na płycie głównej, a na górze w tej obudowie jest tyle miejsca, że spokojnie włożę tutaj dłoń, nawet zaciśniętą w pięść i mogę podpiąć kabel E P S. To dobrze, to bardzo dobrze, bo płyta jak to budżetowa płyta za pięćset złotych z groszami, no takie mamy czasy, tanio to już było. Nie posiada osłony na stałe zamontowanej na niej, tylko trzeba sobie powalczyć z zaślepką. No i sama płyta główna, śrubka, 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 jeszcze jedna śrubka, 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 śrubka. I przeszliśmy na serwisową stronę obudowy. Milion kabelków, kontrolerów. Nasza płyta ma chyba, z tego co pamiętam, wejście na A R G B, więc kontroler dołączony do obudowy S P C jest nam w tym momencie niepotrzebny. To wiązka główna. Wiązki od R G B trzeba będzie ładnie spiąć jakoś tak. Wejście R G B do płyty głównej. Od kontrolera obrotów do fanheadera na płycie. To się też ładnie zepnie tutaj. Nie będziemy korzystać z tego mocowania na dysku M dwa, więc można sobie tędy kabelki puścić i je tutaj przypiąć, korzystając z tych przelotek. Ale zacznijmy od zasilacza. Musimy sobie uzmysłowić, które kable będą nam potrzebne. O, zasilacz uzbrojony. Możemy go wtyknąć do obudowy. Ja zawsze sobie łapię najpierw w przypadku obudów Silentium P C, akurat taką mamy, więc na tym przykładzie Wam powiem. Łapię sobie wszystkie kabelki od R G B i od wentylatorów w jedną wiązkę, żeby mi się nie plątała, bo Silentium P C ma to do siebie, raczej fabryka, która produkuje te obudowy dla Silentium P C ma to do siebie, że tam chyba nie ma żadnej kontroli jakości i te kabelki są po prostu tak poplątane, że i tak musiałem wszystkie powypinać i poukładać w kolejności, bo jak się montażyście złapie kabelek, tak wepnie i ma wszystko gdzieś. Niestety, tak to tutaj jest. No, poniekąd nam cena obudów to powinna rekompensować. Tutaj sobie jeszcze to jakoś chwycimy, ale później, bo teraz jeszcze musimy zrobić tak. Kabelek <clears throat> E P S wrzucimy sobie na górę. Ciach. Wypadnie, znając życie. dwadzieścia cztery pin wrzucimy sobie na górę. G P U wrzucimy sobie na dół. Nie poobcinałem sobie i mi przeszkadzają. I nieszczęsny Molex. Jego można od razu skrócić, bo nie będzie nam taki długi potrzebny. Chyba, ale to później. Później będziemy skracać. To zobaczymy, jak długi jest kabelek od samego chłodzenia. No wiedziałem, że wypadnie. E P S siedzi. dwadzieścia cztery pin, jeszcze stara szkoła rozłączana, jedna czteropinowa wtyczka. Nie wiem, po co oni to robią, tego się już nie stosuje od wielu lat. Chyba żebyśmy składali jakieś retro P C, retro P C, ale wtedy też byśmy użyli retro zasilacza G P U później. I zostają nam jeszcze kabelki od R G B, tak w miarę ładnie, żeby się nie zawijał na froncie, i od kontrolera obrotów. Powiem Wam, że nawet ładnie wygląda ten srebrny, srebrna osłona radiatora z białą, z płytą główną ASRocka z białymi i srebrnymi wstawkami w tej białej obudowie. Ładnie to się wszystko komponuje według mnie. Troszeczkę kolorystycznie zepsuje nam to karta graficzna, która jest czarna, no ale tak jakoś wyszło, że nie mam białej, więc założymy tutaj czarną kartę graficzną. Obudowa niestety nie ma U S B typu C na froncie. Ciekawe, czy kiedykolwiek Silentium P C zrobi obudowę z U S B typu C na froncie. Jak to jest beznarzędziowa obsługa, to ja dziękuję. Bach. Srebrna śrubka? Naprawdę? Wszystkie powinny być srebrne w takim razie tutaj dodawane do komputera, a nie tylko te przykręcane. Uwaga, jak wyłamujemy zaślepki, żeby nie urwać układów scalonych, które są polutowane na płycie głównej. Trzeba wygiąć sobie tył troszeczkę, przy okazji się, no, taka blacha tu mocna jest, że przy okazji się wygięła cała, cały tył obudowy. Teoretycznie na dzisiejsze czasy budżetową kartą, teoretycznie budżetową oczywiście, jest G T X szesnaście sześćdziesiąt. I to ludzie głównie kupują, bo ona kosztuje dwa tysiące z groszami i jest najtańszą kartą do grania Full H D w maksymalnych detalach, którą można kupić na rynku. Swoją drogą kiedyś kosztowała tysiąc sto, tysiąc złotych, no ale cóż, czasy się zmieniają. Nawet nie wygląda tak źle, bo tu są takie szare, stalowe wstawki na tej karcie graficznej, więc kolorystycznie powiedzmy, że coś tam pasuje. No dobra, dali jedną srebrną śrubkę do karty graficznej i tylko jedną, a drugą se pan przykręć czarną. Dlaczego montuję teraz kartę graficzną, moi drodzy? Ponieważ chcę wziąć sobie wymiar. No i zaślepka już nie pasuje. Pasuje, ale krzywo.
E, nieważne. E, chcę wziąć sobie wymiar do długości kabla P C I E do zasilania. Tu są jednak dwa. No dobra. To podłączymy na jednym kabelku, czego ja zazwyczaj nie robię. Zawsze jak mamy dwie wtyczki, ja biorę dwa kabelki, osobne linie. Ale że to jest tylko build dla mnie, na pokaz dla Was, to zrobimy to na jednym. Klienci dostają dwa osobne kable, albo nawet trzy, jak są w zasilaczu, a karta ma na przykład M S I, niektóre mają trzy złącza P C I E na sobie zasilające. To są trzy kabelki wtedy idą, jeżeli zasilacz nam taką możliwość udostępnia. Przy tej klasie karty, jaką jest R T X trzydzieści sześćdziesiąt, nie ma absolutnie znaczenia tak naprawdę energetycznego, czy podepniemy dwie wtyczki na jednym przewodzie P C I E, z jednego przewodu P C I E, czy z dwóch. Ta różnica zaczyna się dopiero uwidaczniać, choć ona i tak jest symboliczna, ale jest, te jeden dwa F P S można dodatkowo urwać. Jeżeli mamy mocniejsze karty graficzne pokroju R T X trzydzieści siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt Ti wzwyż, również R X sześć tysięcy siedemset, sześć tysięcy osiemset, X T sześć tysięcy dziewięćset X T, to wtedy już starajcie się do każdego złącza, e, zasilającego podpiąć osobny kabel zasilający, który biegnie od zasilacza. Kablologia, która spędza sen z oczu wielu z Was. Niektórzy do tego nie przywiązują uwagi. Ja przywiązuję i lubię, jak jest wszystko ładnie pospinane, nic mi się nie plącze z tyłu obudowy. Więc choć to jest komputer tylko do pokazowego builda dla Was, to wszystko będzie pospinane, bo klauzula sumienia nie pozwala mi tego nie pospinać. Główna wiązka chwycona. W miarę ok to wygląda. Zajmijmy się drugą stroną. Tutaj powinienem ten kabelek od wentyla-, wentylatora poprowadzić dołem i do jego spięcia wziąć krótsze opaski zaciskowe, ale niestety mam same grube aktualnie, więc trudno, będzie spięty grubymi. Dobra, zostawimy sobie ten dyndający pilot, żeby łatwiej było się do niego dostać i nim sterować. I powiedzmy, że te kable są jako tako pospinane, żeby się to trzymało kupy i nie pamiętało tak jak nie lubię. I tak się prezentuje w pełnej okazałości. Nie, to się tylko morele odbijają na szybie. Myślę, że fajnie. Myślę, że fajnie, nie dlatego, że ja go zbudowałem, ale mnie osobiście podobają się, podoba się połączenie białej obudowy z R G B. To ma taki ciepły wyraz, to daje taką nadzieję, taką ciepłotę w nasze serca wlewa, że nasz komputer już się więcej nie zepsuje, że jest wszystko ok, że mamy najszybszy, najmocniejszy komputer na świecie, który osiąga milion F P S-ów w każdej grze. Nie będzie z tym nigdy żadnego problemu, nie będę musiał wysyłać do V B T P C na naprawę, na serwis, na modernizację lub też prostowanie pogiętych pinów w sokecie, bo tym razem udało mi się założyć procesor dobrze i nie pogiąć tych pinów. Oczywiście żartuję, ale tak naprawdę, tak jak Wam mówię, białe buildy mają coś w sobie fajnego. Białe buildy w połączeniu z R G B. Jeżeli sobie jeszcze ustawimy jakiś jeden stonowany na przykład kolorek, dobierzemy środek komputera, to znaczy płytę, wygląd płyty, wygląd chłodzenia, ramu i tak dalej. Te Kingstony, Fury akurat bardzo ładnie się tutaj komponują.
Z całością. Myślę, że będziemy zadowoleni ze swojego builda, który żeśmy sami poczynili, albo który poczynił Wam V B T, znaczy Rafał z V B T, o, dokładnie. Więc tak to wygląda ten build po skończeniu, tak świeci, gra i działa jak prawdziwy, zabija, rani lub oślepia, jak to mój znajomy mówi. Myślę, że całkiem sympatycznie. A tak jakbyśmy założyli zamiast szkła bocznego z lewej strony blachę, tylko przód by się świecił. Też nie głupio, powiem Wam. Całkiem sensownie, nie? Zamiast tego założyć blachę. No chyba że ktoś lubi takie podświetlenie. Ta ilość, która jest tutaj, mnie osobiście jeszcze nie przeszkadza, jeszcze nie drażni, jeszcze nie działa mi na nerwy. Jakbyśmy tutaj dołożyli jeszcze jakieś paski LEDowe, coś tego typu rzeczy, to już byłby dla mnie przesyt. A ta ilość jest na styk. To chłodzenie mogło być niepodświetlane, nie obraziłbym się. Hmm, ale myślę, że generalnie całość wygląda całkiem sympatycznie. Co? Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o wyglądzie tego builda. Czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Posłuchajcie chłodzenia. Ono nie ma regulacji obrotów, pracuje cały czas na tysiąc sześćset obrotów na minutę. Chłodzenia procesora, o nim mówię. Jest zdecydowanie głośno niestety. E, więc mam mieszane uczucie co do niego. Co do wyglądu, no jak widzicie, można sterować kilkoma efektami tutaj. Kilkoma trybami na tym X-ie, który jest na chłodzeniu. Zmieniać sobie kolorki, zmieniać prędkość tych kolorków, włączyć, wyłączyć i tak naprawdę tyle. Natomiast no, głośność tego chłodzenia mnie troszeczkę przeraża i brak możliwości regulacji powinna być, pewnie dlatego, że jest zasilany wtyczką Molex. Eee, no chyba że jakiś taki egzemplarz mi się trafił wadliwy. Ale jak się odepnie od płyty głównej, to się wyłącza, więc tak naprawdę powinna być możliwość jego sterowania. Możliwe, że jakiś uszkodzony egzemplarz mi się trafił. Włą-, zapnę na kabelek redukcję obrotów do... Prawdę, zapnę na kabel wentylatora redukcję do obrotów na tysiąc dwieście około zejdzie i zobaczymy, jak to będzie z hałasem. Zdecydowanie jest trochę ciszej. tysiąc dwieście około sześćdziesiąt obrotów na minutę teraz pracuje ten wentylator. No i boli to, że nie można nim sterować. Jeżeli komuś taki hałas nie przeszkadza, no to okej, gdzieś tam komputer stoi. Znaczy, ten hałas będzie troszeczkę mniejszy, jeżeli założymy oczywiście boczne szkło, więc jeżeli komuś nie przeszkadza taki hałas gdzieś tam stoi pod biurkiem, no to jak najbardziej okej, do mniejszych buildów, gdzie potrzeba faktycznie maksymalnie dwunastocentymetrowego chłodzenia na procesor, można się pokusić o zamontowanie tego chłodzenia, natomiast no tak jak mówię, mam mieszane troszeczkę odczucia dzięki dystrybutorowi za przesłanie tego chłodzenia do builda. No, ale tak bym prosił, żebyście mi tam napisali, to do dystrybutora mówię, Czy to ten typ tak ma, czy po prostu to chłodzenie jest strzelone, które akurat dostałem od Was na testy, w sumie nie na testy, tylko do pokazania w tym buildzie. Teraz jest zamknięta obudowa, zamknięte szkło z jednej strony i z drugiej strony i z drugiej strony blacha serwisowa. A i tak słychać to chłodzenie procesora, prawda? Także dla osób, którym to nie przeszkadza, ok. Dla osób, które zamontują sobie tam redukcję do prędkości obrotów, bo nie potrzebują tysiąc sześćset na takim procesorze, bo on nie potrzebuje aż tak szybkiego wentylatora do schłodzenia go, też jak najbardziej ok. Dla osób, które chcą ciszę, to do koszyka również wrzucę inne polecane przeze mnie chłodzenie na procesor. Ferę piątkę, bardzo dobre, wydajne chłodzenie. Przy tym procesorze będzie praktycznie absolutnie ciche, a kosztuje o połowę mniej niż ten Cooler Extreme sto dwadzieścia T. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tym buildzie, czy wam się podoba kolorystycznie, czy wam się podoba a propos wyposażenia. Oczywiście w czasach aktualnych ciężko mówić o jakichś budżetowych buildach, w których można pograć na rozdzielczości dwa K, więc tak jak Wam powiedziałem na początku, dlatego R T X trzydzieści sześćdziesiąt, dlatego ten procesor poradzi sobie bez problemu z tym R T X-em i nawet mocniejszymi kartami. No i RAM Kingston Fury, dzięki za podesłanie pamięci. Akurat do tego builda sześćdziesiąt cztery giga to troszkę za dużo, tak ze dwa razy na pewno, ale pamięci bardzo fajne, bardzo szybkie, z ładnym podświetleniem R G B, więc je również zdecydowanie mogę polecić. No i szybki dysk M dwa, jak najbardziej ok. Tutaj pojemnością możemy żonglować w zależności od budżetu i potrzeb. Możemy założyć też drugi, pierwszy na system, drugi na danej gry na przykład, czy też inne rzeczy, które sobie tam robimy na komputerze. Jakbyście chcieli, żebym ja Wam zbudował komputer, to zapraszam serdecznie na moją stronę V B T P C kropka P L. Tam możecie wypełnić formularz, napisać swoje, podać swój budżet, napisać swoje zastosowanie waszego komputera, do czego go będziecie używać, jakie swoje preferencje, a ja Wam przygotuję wycenę skrojoną pod wasze potrzeby, a jak potrzebujecie części, to zapraszam do Morele kropka net. Tam mają chłopcy naprawdę dobre ceny na podzespoły komputerowe. Zresztą linki do tych podzespołów dzisiaj użytych też znajdziecie pod filmem właśnie do Morele kropka net. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego długiego filmu z budowy, ale jak zwykle lubię sobie pogadać, montując komputery. No i na zakończenie również produkcji materiału filmowego. Trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!